Urszula Plewka-Schmidt, urodzona dwudziestego dziewiątego grudnia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku w Smoguleckiej Wsi, zmarła dwudziestego stycznia dwa tysiące ósmego roku w Pławnie. Artystka, profesor sztuk plastycznych, rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty szósty, współtworzyła Polską Szkołę Tkaniny. Absolwentka Akademii Rolniczej w Poznaniu, rok tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty czwarty i Wyższej Szkoły Sztuk Plastycznych w Poznaniu, gdzie w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku otrzymała dyplom na Wydziale Malarstwa w pracowni profesora M. Szmańdy. Ze swoją alma mater związana była aż do roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego. Swoją działalność dydaktyczną rozpoczęła w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku, prowadząc ją u boku Magdaleny Abakanowicz jako jej asystentka. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku prowadzi pracownię Barwy, a w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku tworzy już własną drugą pracownię gobelinu na Wydziale Architektury Wnętrz. Otrzymuje kolejne stopnie naukowe, jednocześnie eksperymentując twórczo z materią tkacką, szuka własnych środków wyrazu i treści. Kontempluje tajemnice przemijania, tworząc autonomiczne, strukturalne dzieła będące zawsze integralną częścią przestrzeni wystawienniczej. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku po raz pierwszy bierze udział w prestiżowym Biennale Tkaniny Artystycznej w Lozannie, stając się tym samym jedną z głównych twórczyń nowych form tkackich. A w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku gruntuje i stabilizuje swoją pozycję.
Pokazując dwa monumentalne gobeliny.
Madonna z Krużlowej i Marilyn Monroe w formie instalacji przestrzennej Kanony Piękna. W szwajcarskim Biennale uczestniczy pięciokrotnie. W Polsce była inicjatorką powstania prestiżowego międzynarodowego Triennale Tkaniny Artystycznej w Łodzi oraz założycielką i rektorką pierwszej, artystycznej, niepublicznej szkoły wyższej,
Schola Posnaniensis.
którą powołała w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku w Poznaniu. Mieszkała i tworzyła w Poznaniu. W dorobku Urszuli Plewki Schmidt jest kilkadziesiąt wystaw indywidualnych i zbiorowych. Wystawy indywidualne między innymi Pittsburgh, Genewa, Hertogenbosch, Eindhoven, Fryburg, Chicago, Sztokholm, Moskwa. Wystawy zbiorowe, między innymi Lozanna, Harlem, Groningen, Venlo, Edynburg, Liverpool, Londyn, Hawana, Brno,
Austin.
Cleveland, Kopenhaga, Aalborg, Praga, Nowy Jork, Berlin, Hamburg, Lille, Paryż, Zagrzeb, Belgrad,
Düsseldorf.
San Francisco,
Helsinki.
Madryt, Lizbona, Moskwa, Meksyk, Rekstrup.
Angers.
Twórczość. Madonna z Krużlowej, Kanony Piękna, Dziewiąte Biennale Tkaniny, Lozanna tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty dziewiąty rok. Marilyn Monroe, Kanony Piękna, Dziewiąte Biennale Tkaniny, Lozanna tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty dziewiąty rok. Kanony Piękna, Siódme Międzynarodowe Biennale Tkaniny w Lozannie. Ogrody Pamięci, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty siódmy rok. Czas życia, czas śmierci, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty szósty rok. Okrąg, Siódme Biennale Tkaniny, Lozannie tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty piąty rok.
Totem, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty trzeci rok. Ćwiczenie dwa, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty rok. Początek, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty dziewiąty rok. Tkanina monumentalna, fragment wystawy w Galerii Elbląg, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty siódmy rok. Wenus z Willendorfu. Cykl Podróż do źródeł czasu. Sopot, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty ósmy rok. Działania pejzażowe, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty rok. Struktura organiczna, czwarte Międzynarodowe Biennale Tkanina, Lozanna, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty trzeci rok. Działania pejzażowe, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty rok. Don Kichot, dwutysięczny rok. Atawizm, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty rok. Organizm, Piąte Międzynarodowe Biennale Tkaniny, Lozanna, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty pierwszy rok. Totem, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty trzeci rok. Tajemnica z cyklu Podróż do źródeł czasu, Madonna Częstochowska, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty dziewiąty rok. Dziesiąte Międzynarodowe Biennale Tkaniny, Lozanna w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku. Notatnik, dwutysięczny rok. Kobieta, popiersie w stroju wczesnorenesansowym. Anioł. Król Jagiełło, Stary Król, z cyklu Czas życia, czas śmierci. Jan Paweł drugi w sanktuariach maryjnych świata. Jest to cykl osiemnastu dużych tkanin. Są one darem dla Jasnej Góry od artystów Włodzimierza Schmidt i Urszuli Plewki Schmidt. Nagrody i wyróżnienia. Nagroda Ministerstwa Kultury i Sztuki na Ogólnopolskim Triennale Tkaniny Przemysłowej i Unikatowej w Łodzi, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty drugi rok. Stypendium Ministerstwa Kultury i Sztuki, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty drugi rok. Stypendium Wielkopolskiego Towarzystwa Kulturalnego w Poznaniu, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty trzeci do siedemdziesiątego czwartego rok. Nagroda Województwa Poznańskiego za wybitne osiągnięcia w dziedzinie upowszechniania kultury, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty dziewiąty rok. Nagroda imienia Błogosławionego Brata Alberta za twórczość o tematyce sakralnej, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty ósmy rok. Nagroda Indywidualna Miasta Poznania, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty dziewiąty rok. Nagroda Ministra Kultury i Sztuki trzeciego stopnia za szczególne osiągnięcia w dziedzinie dydaktyczno-wychowawczej. Medal Ad Perpetuam Ariae Memoriam nadany przez wojewodę poznańskiego, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty szósty rok. Medal Centralnego Muzeum Włókiennictwa w Łodzi, dwa tysiące pierwszy rok.
Organizacja przestrzeni wystawowej. Tkaniny Urszuli Plewki-Schmidt. Interdyscyplinarna plastyka wnętrza architektonicznego. Interpretacje. Archetyp kobiecości w tkaninach Urszuli Plewki-Schmidt. Wenus z Willendorfu w przestrzeni wystawienniczej. Ikoniczne interpretacje w tkaninach Urszuli Plewki-Schmidt. Madonna z Krużlowej, mozaice recyklingowej. Kanon przedstawień archetypicznych w tkaninach Urszuli Plewki-Schmidt.